Gdzie znajduje się więcej moczu? W basenie czy jacuzzi? Techpedia. Tylko sprawdzone informacje.
Three, two, one.
Z kanadyjskich badań wynika, że więcej moczu znajduje się w wodzie znajdującej się w jacuzzi. Statystycznie w basenie z ośmiuset trzydziestoma tysiącami litrów wody przypada średnio siedemdziesiąt pięć litrów ludzkiego moczu. Należy dodać, że wyniki te są czysto umowne, bo naukowcy skupili się tylko na osobach, które spożywają produkty zawierające nierozpuszczalny w organizmie człowieka popularny słodzik acesulfam K. Co ciekawe, badacze nie znaleźli basenu, w którym nie byłoby moczu. Jeśli filmik Wam się spodobał, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę.